Dzisiaj będziemy odpalać kuchenkę. Kuchenkę praktycznie nową. Widać, że ktoś ją kiedyś na próbę odpalał. Kuchenka jest z osiemdziesiątego siódmego roku. I co? Jest praktycznie nowa. To odkładamy i działamy. Dziady. O takie coś. No, wiadomo, nie? Wszystko już wiemy, więc robimy. Czyli tak. Ciach, pach, ciach. O, uszczeleczki. No. Ameryka. Ciach, pach, ciach, pach. To zdejmiemy. Teraz jak to było? Idziemy na żywioł, bo ja nie mam zamiaru tego robić sto razy. Napełnimy sobie najpierw. Tu jakąś benzynę kupiłem ekstrakcyjną. Mam nadzieję, że się pali. To różnie bywa. Ciekawe, ile tu trzeba wlać. Hmm. Tego nie wiemy, dlatego o, nie żałujemy, jak na pierwszy raz. Jeszcze dolejemy. O kurwa, aż się rozlewa. Powinienem to robić na podwórku, ale mi się nie chce. To już odłożymy. Chuj wie, jaka tam jest kolejność. <laughs> A w ogóle ile tu wchodzi? Co za cham. Dobra, chuj. Wystarczy.
I co teraz? Niby podgrzewamy to. Kuchenka nie była sprawdzana. Uszczelki nic. Ale co ma nie zadziałać, nie? Tu przygotowałem sobie na rozgrzanie dwa centymetry sześcienne denaturatu. Akurat nawet dużo. Hmm. Nie wiem, w którą jest zamknięte, w którą otwarte. Ale przyjmijmy, że jest po polsku. Czyli tak jest zakręcone. Pompujemy chyba później. Ale nie wiem nawet. No dobra. Lecimy. Chyba nie. Gaśnica jest. Ty. Weźmiemy gaśnicę. No, to działamy. Jak to masz tak palić, to nic nie będzie z tego. Hmm. Grzeje się. Grzeje się. To światło jest lepsze nawet. O kurwa. Pierdoli.
Chyba zgasło. Ojojoj. Trzeba działać. Spróbujemy, napompujemy pięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zobaczymy, czy jest ciśnienie. To nie działa chyba, ty. No tak to nie zadziała. Coś tu nie gra. Dziesięć. Hmm. Hmm, hmm. No. Hmm. Teraz chyba poczułem. Aż się boję zapalić. Ale dobra. Już nie wybuchnie, nie? Ja pierdolę. Co za dziad. No nic. Nieudana próba. Będzie część druga.